To miasto się nie zmienia. W powietrzu czuć wojnę. Oddychamy nią.
E Angelica fa
Angelika należy do innej rodziny.
Sono una di voi.
Jestem jedną z was. To miasto jest nasze.
Questa città è roba nostra.
Lo sai pure chi è tornato?
Zgadnij, kto wrócił. Cześć, Spadi.
Ciao, Spadi.
Zdradziła moją rodzinę. Już nie jest twoją przyjaciółką. Chce tylko Lucianich. Mamy wspólnych wrogów.
Adesso abbiamo gli stessi nemici.
Zrobimy, co trzeba.
E smetterla di sognare un altro papa.
Przestań marzyć o innym papieżu.
Anche tu.
Ty też o nim marzysz.
Solo che lo vedi riflesso nello specchio tutte le mattine.
Każdego ranka widzisz go w lustrze. Sytuacja w Rzymie ulegnie zmianie. Miasto będzie u twoich stóp. Nie wiesz, z kim toczysz wojnę. A ty nie wiesz, czym jest wojna.
Tu non sai che cos'è una guerra.
Przetrwałem i nie uciekam. Przesyłam pozdrowienia od rodziny Anacleti. To miasto się nie zmienia.